Dobry wieczór wszystkim. Cześć, Sławek.
Cześć, dobry wieczór.
Sławek sączy tajny napar i posilony tym
Tak, piję herbatę Pu-erh, która zawiera enzym, który jest takim kluczem do odblokowania upartego tłuszczu po to, aby odchudzić uparty tłuszcz. Na przykład z okolic
zniknął, żeby?
Sorry?
Zniknął, żeby tłuszcz z ciała niepotrzebny?
Tak, ale ten tak zwany uparty stubborn fat, który znika ostatni. Możesz, wiesz, schudzić serce, schudzić mózg, a uparty tłuszcz, na przykład u mężczyzn oponka, ci zostanie do końca. Więc specjalny enzym w herbacie Pu-erh powoduje, że ten tłuszcz jest trawiony, to znaczy odszczepiają się tam jakieś te komórki jego na samym początku.
Ono jest obrzydliwe. No to tutaj z nami nie można się nudzić. Jak się połączyliśmy z Kubą Kubryńskim, to robił akurat naboje do karabinu. Łączymy się ze Sławkiem i się nauczyliśmy o enzymie w herbacie Pu-erh.
A Kuba jest dobry, powiem wam, to umie, umie.
Ale my dziś akurat nie o tym. Dziś spotkaliśmy się, żeby porozmawiać o konferencji I Love Dev, a konkretnie ze Sławkiem, bo Sławek był prelegentem rok temu na konferencji, a w tym roku zaprosiliśmy Sławka, żeby zrobił warsztaty całodniowe. Zamiast na scenie na konfie, to w salce dla kilkudziesięciu osób, żeby poprowadził warsztaty jakieś bardzo ciekawe. I na temat i konferencji, i warsztatów właśnie teraz sobie z 10-12 minut porozmawiamy, żebyście wiedzieli, w co się warto ładować. Włączę banerek piękny. Poszło?
Tak, bo Maciek powiedział, że nie odgrzewa kotletów z tamtego roku i nie mogę wystąpić, bo już byłem, więc...
Tak, no Kuba Pilimon też był niepocieszony. No wystąpienie mieliście zajebiste, ale takie jest założenie akurat, żeby za każdym razem występował kto inny.
No i fajnie, bo wiesz, otwierasz lodówkę, wszędzie same gęby, także dla mnie to jest super.
Niedługo też się może skończą fajni ludzie po prostu i nie będziemy już więcej robili.
Tak.
Ale dobra tam. Więc tak, w tym roku mamy taką nowość, że rok temu była po prostu konferencja jednodniowa i tyle, a w tym roku robimy konferencję jednodniową, aczkolwiek dokładamy z przodu w czwartek dwa warsztaty, Tomka Ducina o TypeScriptie i Mariusza Gila o Event Storming, a w sobotę, czyli dzień po konferencji, warsztat prowadzi Sławek Sobótka całodniowy i równolegle z nim w innej sali będzie prowadził swój warsztat Kuba Pilimon, ale to Kuby teraz nie reklamujemy w ogóle, on jeszcze będzie miał okazję.
Sobotę.
Teraz pogadamy ze Sławkiem. Sławek, twój...
Ale to ja bym sam poszedł na Kubę.
No o! <laughs> Nie, nie można tak mówić. Sławek, twoje wystąpienie, twój warsztat nazywa się, i teraz przeczytam aż, bo ma dwie linijki, Umiejętności miękkie w kontekście prowadzenia event stormingu i spotkań analitycznych z biznesem. Na I Love Dev spodziewamy się programistek i programistów wszelkiej maści, z różnych technologii, z różnym poziomem doświadczenia. I jakie kryteria ktoś może należałoby przyjąć przed wejściem do twojej sali na cały dzień takich właśnie warsztatów?
Aha.
Na pewno tak. To jest dla osób, które świadomie lub półświadomie planują swoją karierę, czyli wiedzą, że jeżeli wychodzą do tak zwanego biznesu, wtedy to im otwiera zupełnie nowe furtki w ich karierze, no bo wiadomo, nawet jako super senior osiągamy jakiś tam sufit, raz finansowy, ale dwa wpływu. Przede wszystkim wpływu, no bo co z tego, że masz super fajną wiedzę techniczną, skoro nie możesz jej w żaden sposób ziścić i wpłynąć na to, co się wydarzy w projekcie, a zakładam, że ten warsztat jest raczej dla tak zwanych graczy A, czyli takich ludzi, którzy lubią mieć wpływ, tak zwanych go-getters, czyli idą i biorą sobie, a nie, że jest im dane. Więc no.
No to ja chcę zapytać o słowo wpływ. Jak się ma słowo wpływ do słowa manipulacja?
Wpływ na projekt, o to mi chodzi, że wiesz, na przykład wymyśliłem sobie jakąś fajną architekturę i ja muszę mieć na to budżet, ja muszę mieć na to fajny zespół, muszę uargumentować, dlaczego warto jest mi to dać, ja muszę być może zbudować zaufanie. To jest, wiecie, jak ktoś by przyszedł do was i powiedział, położę ci płytki nową metodą w kuchni i użyję super fajne rzeczy, myślę, ale nie może tak normalnie, tak po prostu jak do tej pory na Oraclu czy na czymś. I czasem bardzo, no powiem wam, jak ja kiedy facylituję takie spotkania stormingowe, bo często występuję w takiej roli, to widzę, jak bardzo, <clears throat> bardzo inteligentne osoby o tak zwanym wysokim IQ, przesunięte mocno w prawo na krzywej Gaussa, jak te bardzo inteligentne osoby wykładają się na bardzo podstawowych skillach miękkich i czasem wystarczy sobie naprawdę ten skill tak zwany miękki zupgrade'ować tam z 2 na 3 zamiast skill twardy z 21 na 22. To naprawdę kosztuje bardzo dużo wysiłku, trzeba zrozumieć, jak JVM działa, czy tam coś, nie? A czasem na skill miękki to naprawdę na tym podstawowym poziomie niewiele trzeba, żeby go zupdate'ować, już macie mnożnik, to wam zwiększa mnożnik po prostu wpływu.
To jak w Diablo postać, tak? Odpowiednie.
Tak, o tym mówię. Jak sobie wyobrazicie siebie, swoją sylwetkę profesjonalisty czy profesjonalistki jako taką postać z RPG, masz te słupki, to czasem mamy dokoksowany słupek techniczny i fajnie, i robienie tego jeszcze bardziej nic nie zmienia już. Zwiększa tylko frustrację, bo inni dookoła nie są tak ogarnięci technicznie i nie nadążają. Stąd.
I u ciebie właśnie, w sobotę, 20 maja, to równiutko jest za miesiąc, zobacz, teraz spojrzałem akurat na datę.
O. Tak, bo pytałeś dla kogo, tak?
Naprawdę równo.
Czyli osoby, które chcą swoją karierę pokierować w kierunku osoby, która ma wpływ na projekt.
Tak. Bo to jest, można powiedzieć, te kompetencje, wtedy się na chwilę się zawiesza to ich pogłębianie na rzecz ich poszerzenia, co może być
To może być szansą na to, że jest inna studnia, którą warto kopać.
O, okej.
To może jest jeszcze kilka innych studni i może naprawdę to wtedy ten nożyk, o którym mówię, tak, tam było w tytule dla osób, które prowadzą stormingi lub spotkania analityczne, my będziemy te skille miękkie pokazywać w kontekście event stormingu, dlatego że ja lubię zawsze osadzać skill miękki w kontekście konkretnej roboty, którą robisz normalnie w swojej pracy na co dzień. I nie trzeba być biegłym w stormingu, my zrobimy wstęp do stormingu, będziemy tą metodykę w trakcie poznawać, więc jeżeli ktoś jej w ogóle nie zna, no to ją pozna. Natomiast fajnie się prowadzi taki warsztat, kiedy przychodzi grupa, czy ludzie przychodzą, którzy już to robią i mają konkretne pytania. Mówią, a słuchaj, ja zadaję pytania i mi nie wychodzi, albo biznes mówi, wiesz co, my mamy poczucie, że tracimy czas z wami, przecież wszystko zostało powiedziane, więc będziemy mówić o skillach miękkich. Wiecie, to jest bardzo szeroki temat i tak naprawdę, gdy ja opowiadam o tym ludziom nietechnicznym, to dla nich to są skille twarde. Ale jak sobie porównasz to z jakimś tam frameworkiem, to ludzie mówią, że to są miękkie. Moim zdaniem będzie to bardzo twarde, bo to będzie oparte na gramatyce generatywnej Noama Chomskiego. To będą skille, to analiza gramatyczna i dzięki tej analizie jesteśmy w stanie spróbować zbudować w głowie model osoby, z którą rozmawiasz, model w kontekście, bardzo ważne, to nie jest czytanie w myślach, tylko będziemy w stanie zbudować model tego, jak druga osoba na przykład sortuje informacje, jak je indeksuje, jak je sortuje sobie w głowie. I teraz, jeżeli na przykład pytam się osoby, która sortuje informacje, wiecie, robi sobie takiego selekta w głowie, gdzie patrzy, jak to jest podobne do czegoś innego, a ja mu pokazuję różnicę. No to jak się kuźwa mam dogadać? Jego różnice nie interesują. Jak ja pokazuję palcem problemy, gdzie są niebezpieczeństwa i skupiam całą uwagę na tym, jak ich uniknąć, a po drugiej stronie mam osobę, którą motywują szanse i możliwości, to tam tylko gula rośnie, już kortyzol jest wywalany przed nadnercza do krwiobiegu i ta rozmowa się szybko kończy. Więc poznamy model gramatyki generatywnej, która pozwala zajrzeć do głowy pod kątem tego, jak druga osoba sobie modeluje świat, jak ten świat opowiadać, ale później też powiemy sobie o pewnych typach ludzi, które spotkasz. Na przykład jest taki typ jak sceptyk. Sceptyk szuka różnic. Sprawdza cię, sprawdza, sprawdza. Jeżeli odpowiesz na każde pytanie, wiesz, co robi sceptyk? Staje się twoim sojusznikiem. Powiesz, nie ma żadnych obiekcji, to kurde, czyli ty masz rację, przechodzę na twoją stronę, bronię cię.
Mhm.
Przykładowo. Więc na koniec sobie zbudujemy takie persony, które możesz typowo spotkać po stronie biznesu, ale też typowo po stronie IT, tak bardzo stereotypowo sobie to zróżnicujemy, ale później będziemy szukać niuansów. I to wszystko będzie w kontekście prowadzenia spotkania analitycznego, na przykład w formie stormingowej, żeby to zawiesić na konkretnym case'ie.
No, bo moim zdaniem case'y są najlepsze.
Brzmi, no że interesująco to jedno, ale brzmi też nieco skomplikowanie i jak ktoś ma ten skill miękki faktycznie na poziomie 2 na 20, to sądzi, że w ciągu takiego dnia z tobą właśnie jest szansa, żeby to na 2,5 czy na 3 podciągnąć, bo to w sumie brzmi tak już mocno psychologicznie, co nie? A jak ktoś sam nie obserwuje siebie, czy ogólnie ludzi dookoła, <laughs> to jaka jest szansa, że wróci do roboty?
Powiem tak, im większy poziom autyzmu ma osoba, tym łatwiej wchodzi ten model gramatyczny.
Okej.
Dla mnie osobiście, dla mnie się podoba, tak, dzięki uwarunkowaniu mojego mózgu, ponieważ on jest, no, to jest formalna analiza gramatyczna. Więc na tej podstawie próbujemy sobie odgadnąć, zbudować model tego, jak ktoś postrzega świat, więc to jest jak najbardziej, powiedziałbym, zwięzłe, formalne, nie chcę powiedzieć ścisłe, bo tego słowa ścisłe nie lubię, bo to się kojarzy z ciasne. I to jest tak, pierwsza rzecz, bo to takie szkolenie coś uświadamia, pokazuje ci jakiś model. Pamiętajcie, to jest model. Model tworzymy na potrzebę jakiegoś konkretnego problemu. Tak? Model samochodu zrobionego z gliny tworzymy na potrzebę tunelu aerodynamicznego, nie na potrzebę crash testu. Więc mamy model na potrzebę komunikowania się, w żadnym innym kontekście nie będzie działał. I teraz jeżeli komuś ten model zaskoczy, to jego zaskoczy się zatrybi. Polecam zawsze trening, ale to będziemy mówić na początku, żeby zacząć od trenowania tego w formie pisanej. Gdy czytam czyjegoś maila, gdy piszę do kogoś maila, wtedy mam czas, żeby się zastanowić. I jak trenujesz, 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 tam się wyrabia taki koprocesor, nazwijmy go w główce, i później można to zacząć wdrażać w trakcie na przykład rozmowy, bo gdy zaczniemy od razu w trakcie rozmowy, to będzie dziwne po pierwsze, bo mówimy trochę inaczej, a po drugie nie będzie to płynne, bo będziemy zastanawiać się, będziemy brzmieć jak taki mało inteligentny psychopata, który sobie coś przelicza w głowie i kmini, wiecie, to jest creepy, więc tego nie chcemy. Na początku tą creepy <laughs> część rozwoju robimy sobie w formie tekstowej. To jest moim zdaniem najbardziej skuteczne.
Da się zasymulować to w chat GPT? Na przykład powiedzieć jemu, używając tego i tego modelu, ty teraz do mnie napisz jak taki ktoś?
A nie wiem, ale wiem na pewno, że reklamy spersonalizowane, generowane przez Facebooka są oparte na gramatyce generatywnej Noama Chomskiego. Już chyba kilkanaście lat temu artykułów w gazecie, które się pisze, w większości tych gównianych artykułów nie piszą ludzie, tworzą to maszyny. I one są oparte na strukturach gramatycznych i dzięki temu masz poczucie, jakbyś gadał z najlepszym kumplem.
Więc to nie jestem pewien, czy ChatGPT potrafi, czy ma taki metamodel, bo to się nazywa metamodel, czy model dla modeli, czy ma metamodel Chomskiego. No, zaintrygowałeś mnie, zaraz sobie sprawdzę.
Bartosz pisze, że tak. <laughs>
Każdy sprzedawca, który sprzedaje coś trochę droższego, jest tego uczony, każdy jeden. Nie mówię ekspedient, czyli ten, kto podaje towar z półki, tylko sprzedawca, ten, który masz poczuć, że gada z najlepszym kumplem i kurczę, naprowadził mnie na właściwą drogę. Oni są tego uczeni, bo to jest abecadło, to nie są, wiecie, jakieś, to nie jest rocket science, to jest abecadło, to wiedza ma, nie 50 lat.
Fajnie. No to brzmi intrygująco, w sensie jako coś, co się przychodzi i się wychodzi i ma się wiedzę, która co potrafi na przykład po prostu otworzyć oczy, tak? Jak mówisz, to jest abecadło, czyli to nie jest jakieś niewiadome, jakieś tam rocket science, a to może otworzyć oczy na nawet sytuacje jakieś z przeszłości, które się miało z kierownikiem czy z kolegami w zespole i pomyśleć sobie, a to dlatego wtedy mi nie wyszło.
Dwa przykłady. Ja miałem jakieś prezentację na ten temat lata temu. Rok później podchodzi do mnie chłopak na konferencji i mówi: dzięki za tamtą prezentację z tego roku, bo uświadomiłeś mi, że nie jestem chory psychicznie. No cześć, teraz masz moją uwagę, mów mi dalej, nie? I chłop mówi, że miał konflikt z szefem, najpierw myślał, że szef jest, tu nie będę cytował, mogą dzieci słuchać, ale jest powiedzmy nierozsądnym, tak. Jakby, albo zachowuje się, jakby w jego głowę uderzyło męskie przyrodzenie, tak to powiedział. Później zmienił, że sam jest chory psychicznie, a to mu pokazał, nie, po prostu myśmy mieli inne programy w główce. A innym razem podszedł do mnie super senior developer, Java developer, znacie go z konferencji, i powiedział: o dzięki, uświadomiłeś mi, czemu się rozwiodłem z pierwszą żoną. I po prostu ja mu się spojrzał na to jakby z metapoziomu i mu się miał zderzenie struktur. No, przeciwieństwa się przyciągają za wyjątkiem przypadków, kiedy się nie przyciągają.
Okej. <laughs> Słuchajcie, mówiłem, że to będzie 10-12 minut, właśnie minęło 15, będziemy powoli kończyć. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie na czacie, jeśli jakieś pytania się pojawiają, a jak nie ma, to zapraszamy na I Love Dev i przy okazji zakupu biletu na konferencję można też sobie właśnie dokupić bilet na warsztaty do obecnego tutaj Sławka na sobotę, więc to na afterze po konferencji trzeba na spokojnie, ale to bardzo dobrze, bo to nie od tego są aftery.
Chyba że może jakieś pytania są, to chętnie, tak?
I potem cały dzień ze Sławkiem uczyć się umiejętności miękkich i
A powiem, że ja zostaję zawsze do wieczora, kończę szkolenie, później idziemy gdzieś tam sobie przedyskutować dalej, także jestem do dyspozycji do końca dnia właściwie.
nice. To super. Dzięki bardzo, Sławek. Dziękujemy Wam dzisiaj za uwagę.
Dzięki.
Do zobaczenia w Wawce za miesiąc. Naprawdę to jest za miesiąc już nawet. Super. Na razie.
Do zobaczenia.